Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przewdzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa.
Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole. To, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę.
Uroczyście biją dzwony, w miastach flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę polskie święto.
Cofnijmy się w czasie, przypomnijmy sobie, jak to wszystko było i co się wydarzyło.
Austria, Prusy i Rosjanie Polskę z mapy wymazał, urzędy i szkoły ludźmi swymi obsadzał.
Ponad 100 lat trwania, upokorzeń męki, od obcych zawolem, za łydy i udręki.
Biały orzeł wzbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. Ach, jak smutny jest jego los, tylko piszczy lecz jego głos nie pozwala nam tracić nadziei. Ach, jak smutny jest jego los, tylko piszczy lecz jego głos nie pozwala nam tracić nadziei. Biały orzeł wzbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. Ogarnęła nas ciemna noc, lecz czujemy, że jego moc jakby rwało już zerwie kajdany. Ogarnęła nas ciemna noc, lecz czujemy, że jego moc jakby rwało już zerwie kajdany. Biały orzeł wzbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. On w niewoli piszczy nieraz i tęsknotą wraca, by w nas wzbudzić duszę biało-czerwoną. On w niewoli piszczy nieraz i tęsknotą wraca, by w nas wzbudzić duszę biało-czerwoną.
Mowę nam zabrano, polskie obyczaje, ale Polak patriota tak się łatwo nie poddaje.
I pierwsza brygada się wtedy zrodziła, o ojczyznę utraconą z honorem walczyła. Rodzi się duch walki, roty wciąż śpiewano, o wolności kraju skrycie rozprawiano.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz lud, nie damy poprzeć szkody. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie los i pył, Krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Bywaj jeszcze zdrowe, ojczyzna mnie woła, idę za kraj wasy wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać jak na dałych wrogach, nigdy nie zapomnę, jak mnie jesteś droga.
Czuję to, bom Polka, ojczyzna w jej potrzebie, nie pamiętaj o mnie, nie oszczędzaj siebie. Kto nie zna jej cierpień i głos jej przytłumi, niegodzien miłości i kochać nie umie.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja, idącemu w bój, białą różę
Karabin twój, nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś mu przystąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś mu przystąpił, kwiat na ziemi zwiął.
Oto dziś dzień krwi i chwały, by dniem wskrzeszenia był. Gdy flangów był biały, krąc w niebo lot swój wzbił.
Słońcem lipca podniecany, woła na nas z górnych stron. Powstań, Polsko, skróż kajdany, dzisiaj twój triumf albo zgon.
Hej, to Polak na bagnety, zyj z wolnością, Polsko, zyj, takim hasłem sny poniety, trąba nasza wiągą dni.
Biały orle, szybuj po błękitnym niebie, chroń ojczyznę naszą, Polska wzywa ciebie.
Dla Austrii i Niemiec wojna już przegrana, w Rosji rewolucja, w Polsce wolność odzyskana.
11 listopada 1018 roku następuje koniec zaboru obcego.
Znów na mapie świata polskie państwo gości. Nikt nam nie odbierze już niepodległości.
Ojczyzna wolna znowu wolna, tak bije serce hucą skroni, a biały orzeł w środku wiatrów wyleciał, czy go ująć dłoni.
Zawsze był z nami ptak wspaniały, choć czasem ktoś odszedł daleko, bronił tej ziemi, bo ją kochał, sercem pokoleń już od wieków.
Piękna jest nasza ziemia, przejrzysty nad nią błękit. Piękna jest nasza mowa i pieśni piosenki. Piękna jest nasza Wisła, od gór dalekich do morza. Piękne są nasze dęby, topola, sosna i brzoza. Piękny jest biały orzeł, piękna jest biel i czerwień. Piękna jest nasza ojczyzna, kochać będziemy Cię wiernie.
Mówię o tobie z dumą, myślę o tobie z troską. Jesteś drogim skarbem, moją kochaną Polsko. Mówię o tobie dobrze, śpiewam o tobie głośno. Myślę zawsze pięknie, moja najdroższa Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, Polsko. Mówię o tobie czule, pragnę o tobie głoszę, w sercu moim zawsze cząstkę ojczyzny noszę. Myślę o tobie ciepło, w ciszy się modlę z troską. Jesteś moim domem, zawsze mi bliską Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, Polsko.
Wywalczona, okupiona krwią, bliska mojemu sercu, zadana mi na zawsze, umiłowana.